Siemanko, Devsi daje reveal trailer najbliższego eventu w Dead by Daylight. No i w sumie chyba już wiemy dokładnie, jak będzie działał cały event. Nie ma chyba już praktycznie żadnego, może jakieś tam drobnice, o których nie wiemy, jak będą działać, natomiast wiemy już praktycznie wszystko. Więc chciałem zrobić właśnie taki materiał omawiający, trochę aktualizujący poprzednie te przecieki. No i obejrzeć to razem, bo może nie wszystko zauważyliście. Potem znaczy tutaj wszystko, co ja na przykład osobiście sam zauważyłem i znalazłem jeszcze dodatkowo, więc przejdźmy generalnie do rzeczy i obejrzmy reveal trailer Haunted by Daylight.
A season of fear is underway. A time for eerie atmosphere, frightening festivities, and embracing the unexplainable. Welcome to Haunted by Daylight. The ill winds of All Hallows Eve have swept into the store, carrying the Tricks and Treats collection. And
Już pomijam wygląd tych skinów. Mi się na przykład Jane osobiście podoba, Dwight trochę gorzej, natomiast jak możecie zauważyć, w prawym górnym rogu macie Available for a Limited time only. Czyli to będą skiny, które będzie można zakupić tylko i wyłącznie w danym czasie i prawdopodobnie dopiero będzie można je kupić znowu po roku. Generalnie devsi już pytali się właśnie w ostatniej ankiecie, czy byśmy chcieli mieć coś takiego jak limited time skiny. Ja osobiście nie chciałbym, żeby coś takiego prowadzili, ale wiadomo, to może zachęcić do kupowania, no bo o nie, możemy stracić szansę na kupienie skina, o nie, no to trzeba kupić, co nie? No i raczej to nie będą, patrząc, jakby devsi do tego podchodzą, jak są tego ekskluzywy i tak dalej, wątpię, żeby to było coś takiego, że dosłownie to tylko na ten rok i nigdy więcej. Czyli jeszcze jedna informacja i czekajcie, to by było chyba tutaj, że również wrócą skiny do Michaeli oraz Doktora, które byli dostępni rok temu, tam bodajże właśnie za zrobienie tego rifta halloweenowego, więc raczej o to bym się nie bał. Natomiast no, chcą zrobić coś takiego jak limited time only skiny. No ja osobiście no nie chciałbym zrobić takiego, natomiast no jest jak jest aktualnie.
new additions to the Hallowed Blight collection, including an outfit for Albert Wesker, the mastermind.
Ale skiny są takie sobie, akurat halloweenowe, ale
The story continues with Tome 13, Malevolence. Progress through the free track to earn community-designed outfits for the artist and Yui Kimura. Seeking more?
nie wiem, tylko mnie zawsze to zastanawia, że generalnie te skiny też są mega fajne, ale
And Yui Kimura.
Powiedzcie mi, co to ma znaczyć?
Seeking more?
Ona otwiera szafkę, ona przeskakuje.
Unlock the Rift Pass to access the premium track and plunge into the lives of Michaela Reed and the Ghostface to discover lost memories and the outfits they once wore.
<laughs> To jest przedstawienie skinów, ale no. Animowana maska! Ciekawe, kiedy zanimują maskę Legiona.
An arcane power permeates the fog. Complete objectives to acquire void energy. Seek the unstable rift. Deposit what you've collected and reap the rewards. Skeletal shirts for the survivors, and for the killers, sweet, sugary devastation. But those
No i jak też widzieliście, trzeba generalnie robić obiektywy, w wypadku tego surów oczywiście generatory, w wypadku killerów to będą haki. Tak jak widzieliśmy też na przeciekach właśnie były te takie serum na tych hakach i genach, które można po prostu zebrać. Idziemy do liftów, odbieram dzięki temu nagrodę typu właśnie koszuleczki czy bronie do killerów i one wyglądają naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że oczywiście w in-game to będzie dla nas też dobrze wyglądać, bo tutaj może być trailer, troszkę podboostowany, też będzie pewnie na ultra jest nagrywane, więc no. Natomiast wygląda to naprawdę giga chad.
aren't the only treats we've prepared for you. A new event tome is yours to uncover. Complete personal and community-based challenges to unlock special event charms and two outfits, Kate Denson's Cornfield Scarecrow and the Hag's Swamp Creature.
Te skórki też mi się bardzo podobają, jakby sam pomysł, ja nie pomyślałem o tym w ogóle, że to jest hak na początku, ale nawet pasuje. Ale generalnie też widzieliście i informowali nas, te skórki będą zdobycia za rifta halloweenowego, czyli tak samo jak rok temu będzie specjalny tom halloweenowy, gdzie będziemy mogli zdobyć jakieś specjalne skórki, charmy, ale whatever. No i specjalne challenge, dostajemy więcej blood pointsów, dodatkowe punkty do rifta, więc naprawdę będzie fajnie. I też jak widzieliście, pumpkiny wracają, więc prawdopodobnie pumpkiny też będą właśnie działać tak, że jak rok temu kopiemy, możemy dostać slowa, albo dostaniemy po prostu haste'a, speed boosta i będziemy mogli już killerowi, bądź na przykład killer kopnie i będziemy mogli nas dogonić na lupie łatwiej. Co zdaniem jest po prostu giga fun.
On Halloween weekend, Dead by Daylight will be free to play.
No to już jest w sumie, że free weekend.
So spread the fear and invite your friends into the fog, the only place where you'll find legendary horror characters, spine-chilling action thrills, and a haunting atmosphere you won't soon forget.
27, ale możemy zobaczyć te skórki jeszcze bardziej.
Enjoy the spirit of Halloween night in Dead by Daylight.
Więc no, tak by to wyglądało. Naprawdę, Halloween się pokazuje naprawdę z bardzo dobrej strony. Wydaje mi się, że to będzie naprawdę dobry event. I to będzie chyba jeden z najlepszych Halloween. Bo dalej jednak nie wiem, czy to będzie takie Halloween z 2018. Będzie zbierali się z serum, zbierali się z kwiatków, wydawali się skiny. No, tutaj nie będziemy mieć tych tyle skinów, ale grałem te same takie pojedyncze kosmetyki, całe kosmetyki i tak dalej. Wygląda to naprawdę solidnie i wydaje mi się, że jeśli chodzi o fun z gry, może być nawet większy niż z 2018. No tylko właśnie no było to coś specjalnego również, co nie? Natomiast wygląda to naprawdę fajnie i jestem mega pozytywnie nastawiony. I natomiast, znaczy natomiast, jeśli chodzi o to, to najpierw zapoznaj się z tą grafiką, bo to jest wszystko zaplanowane dokładnie, co i jak będzie. Czyli 11 wychodzi update, czyli wiecie, że możemy wybrać dwa archiwa na raz, że latarkami nie możemy klikać. No i to w sumie tyle. Dostajemy również te kosmetyki, Limited time only oraz te halloweenowe jak Oni i Wesker. 12 wychodzi Rift. A Rift wiadomo, ten ulepszony i tak dalej, żeby będzie jeszcze troszkę więcej informacji na ten temat. A 13 i przez 3 tygodnie będzie trwał ten event Haunted by Daylight, więc to naprawdę jest sporo czasu i będzie co robić. Przez cały ten event też widać będą daily rewards, więc będziemy sobie jakieś blood points, jakieś shards, jakieś tam bla bla bla. 19 zapowiedziany stream devsów, przynajmniej tak można rozumieć. Natomiast nie liczymy na jakieś specjalne info czy coś, może być jakieś dodatkowe nagrody, dadzą wam kody, zdobycia skina czy coś, ale raczej nic specjalnego. I 27 do 1 macie free weekend z Dead by Daylight. Więc no, z tą grafiką najpierw zapoznać. A, no jeszcze w Halloween Sales na dole widać od 19 do 1 na Steamie na przykład, od 18 do 1 na Epiku czy coś, więc jeżeli szukacie przecenionych tego DLC czy coś, to będzie najlepszy czas aktualny. Natomiast tak. Patrząc jeszcze na to, to całkiem możliwe, że już jakoś tydzień po evencie będzie od razu PTB z nowym chapterem, więc w sumie mówię, event 3 tygodnie już zapowiedziany normalnie, wow, to sporo czasu i może być naprawdę jak giga fun. Ale no, tutaj jeszcze dalej możemy zobaczyć, że na przykład bo devsi informowali nas, że będą tego blood pointsy na free tracku, żeby wypełnić te luki. I dostaniemy za to 500 tysięcy blood pointsów w Rifcie dodatkowych. Myślałem, że będzie więcej osobiście, tak milion, 1,5 miliona, natomiast to też jest po prostu dodatkowe blood points za friko, po prostu gramy w grę i dostajemy blood pointsy, więc it's fine. Jakby o to jakoś, nie wiem, większe spiny, a jakby dali więcej, nie byłoby z nami problemu, jak to miliona. I no dalej właśnie jak mówiłem też, że będą te outfity dostępne, limited time only i będą dostępne również Michaela i Doktor, wracają po roku, więc mówię, zakładam, że raczej tamte stroje, które wcześniej przedstawiłem, będą schować się tak samo, natomiast nie daję gwarancji, bo nie wiem. Natomiast mówię, nie chciałbym, żeby byli limited time only skiny, Ale możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i to jeszcze jest właśnie napisane, że ulepszenie istniejących funkcji. Podczas naszej transmisji z okazji szóstej rocznicy Dead by Daylight ogłosiliśmy szereg ulepszeń istniejących funkcji. Niektóre z nich miały się skupić na archiwach. Oto wszystkie ulepszenia i nowości, które możecie się spodziewać po tej aktualizacji. Generalnie po prostu informuje nas, że mamy dodatkowe 15 poziomów, że nie pisali 15 poziomów, ale będą dodatkowe 15 poziomów w Rifcie. Więc dostaniemy wtedy specjalne skórki, które będą wyłącznie w Rifcie. Dalej jestem ciekawy, czy będą to nowe ekskluzywy, czy po prostu teraz są wyłącznie w Rifcie, ale potem i tak wrócą, więc no. Tak samo będziemy sprawdzić całe stroje. Będą niby trochę bliżej siebie. Bla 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 i tak dalej. Natomiast no, tak by się prezentował cały event. Był naprawdę giga fun. Ja jestem mega pozytywnie nastawiony. Wydaje mi się, że wzięli tak wszystkie najlepsze, najciekawsze rzeczy i zabrali to w kupę. I co? Mam nadzieję tylko, że eventy będą coraz lepsze w Dead by Daylight i tak by się to prezentowało aktualnie. Więc tyle ode mnie. Trzymajcie się i bye bye!